Jakie pani ma prawo nas uczyć, skoro pani urodziła dziecko księdza? Nie mam dzieci i nigdy nie byłam w żadnej romantycznej relacji z księdzem. Ksiądz, który puścił plotkę, sam miał swoje historie do ukrycia. Skutecznie odwrócił uwagę małego miasteczka od siebie. Mówienie o kwestiach celibatu w klimacie sensacji potrafi zrobić ludziom krzywdę. Rany boskie, jak daleko ta paranoja może sięgnąć. Problemem jest samotność. Księża wchodzący w relacje z kobietami nie szukają seksu.
To jest podcast Rachunek Sumienia, prowadzony przez Magdalenę Rigamonti i Tomasza Sekielskiego.
Zapraszamy na rachunek sumienia
Tomasz Sekielski.
oraz Magdalena Rigamonti. Urodziłam dziecko księdza. Wprawdzie mnie na ten temat nic nie wiadomo, ale o tym przekonane swego czasu było pewne miasteczko, w którym mieszkałam. Nie mogłam przejść ulicą, żeby obcy ludzie nie patrzyli badawczo na mój brzuch. Uczniowie, których uczyłam religii, przekonywali mnie, że specjalnie tak wyliczyłam, żeby urodzić w zimowe ferie i natychmiast wrócić do pracy. O tym, że urodziłam dziecko księdza, dowiedziałam się od syna przyjaciółki mojej mamy, a on usłyszał w szkole, na katechezie, od innego księdza. Tak zaczyna się książka Połamany celibat.
Moniki Białkowskiej książka. Zobaczcie Państwo. Monika Białkowska jest dzisiaj z nami.
Szokujący początek.
Pani napisała tę książkę ze swojego powodu tak naprawdę.
Nie, to był jeden z pretekstów, ta historia moja, która trochę miała pokazać inną perspektywę i odrzeć kwestię celibatu z takiej sfery, wydrzeć ją z tej sfery plotkarskiej, wydrzeć ją ze sfery sensacji i pokazać, jak to wygląda naprawdę.
Ale pani się sprzyjaźniła z tym księdzem, prawda? Co miał być jakoby ojcem pani dziecka.
Nie mam dzieci.
A, okej.
Nie mam dzieci i nigdy nie byłam w żadnej romantycznej relacji z księdzem. To jest historia, która rzeczywiście się pokazała i była opowiedziana dlatego w szkole, że ksiądz, który puścił plotkę, sam miał swoje historie do ukrycia w tym czasie.
I chciał zrzucić na panią i innego księdza.
Więc skutecznie odwrócił uwagę małego miasteczka od siebie. Ja wiedziałam, jak plotkowanie na ten temat, jak mówienie o kwestiach celibatu w klimacie sensacji potrafi zrobić ludziom krzywdę. I powstawało wiele książek na temat celibatu. Mamy mnóstwo literatury z cyklu Byłem księdzem.
I to były rzeczy, które wciąż mi nie wystarczały. Ja czytałam jedną, drugą, trzecią tę książkę i od lat chodziłam z taką myślą, że to jest za mało.
Ale opowiedzmy tę historię do końca.
Mhm.
Tę historię, od której zaczyna się w ogóle książka, gdzie pani mówi, dlaczego ta książka powstała.
Mhm.
Czyli tak, pani nie jest w ogóle w ciąży, nie jest pani w relacji romantycznej z księdzem. Inny ksiądz, który ma coś do ukrycia, opowiada te rzeczy o pani i tym księdzu i to miasteczko przynajmniej w części zaczyna w to wierzyć. I jak się kończy ta historia? Bo pani jest tam katechetką. Czy pani traci pracę? Jak to wygląda?
Nie. Nie straciłam pracy. Z tego co wiem, ksiądz chyba musiał jechać, był wezwany do biskupa na rozmowę, ale ten domniemany ojciec był u biskupa się z tego wytłumaczyć.
Ten domniemany ojciec.
Pamiętam wtedy, że koleżanki, katechetki, koleżanki ze szkoły mówiły ogłoś, że to nieprawda. No w czasach przed Facebookiem ja się śmiałam, mówię, co ja mam zrobić? Napisać ogłoszenie, rozwiesić ulotki w mieście, to jest bez sensu. Przez to, że miałam absolutnie czyste sumienie, mogłam chodzić wtedy po mieście z wysoko podniesioną głową. I to trochę jest kwestia wychowania, które wyniosłam z domu. Zwyczajnie mieć w nosie ludzkie gadanie, wiedząc, że kiedyś, prawda, tak czy siak wyjdzie na jaw. Były w tej historii trudniejsze momenty. To znaczy to, kiedy jedna z uczennic na lekcji zarzuciła mi wprost. Powiedziała, jakie pani ma prawo nas uczyć, skoro pani urodziła dziecko księdza. Poradziłam sobie z nią wtedy bardzo prosto, bo powiedziałam, dobrze, to w takim razie znajdź lekarza ginekologa, wyznacz termin wizyty, nie mów mi, jaki to jest lekarz, żebyś nie mogła mi zarzucić, że mu zapłaciłam po cichu i ja do tego lekarza pójdę. Oczywiście temat się skończył, sprawa ucichła. Jeden był taki moment trudny, pamiętam i wiedziałam, że miasteczko naprawdę tym żyje. Kiedy ja byłam wtedy w duszpasterstwie, trochę się zajmowaliśmy dziećmi w parafii. Na mszy świętej stałam wśród tych dzieci, a ksiądz czytał ogłoszenia parafialne i mówił, że do rodziny parafialnej przyjęliśmy, pamiętam, Wiktorię, Weronikę i wymienił nazwisko, które było też jego nazwiskiem, bo to takie popularne, potoczne nazwisko. I wtedy sobie uświadomiłam, że wszystkie te dzieci, które stały obok mnie, dzieci, one się odwróciły i spojrzały na mnie. I sobie pomyślałam, rany boskie, jak daleko ta paranoja może sięgnąć.
I o czym to świadczy? Taka właśnie paranoja, że no jak rozumiem, to jest miasteczko, większość ludzi, jeśli nie 100% chrześcijanie, katolicy.
Myślę, że po pierwsze
I nagle taka plotka, znaczy przed plotkarstwem Pismo Święte ostrzega, żeby nie opowiadać nieprawdy o bliźnim i nie rozpowszechniać plotek. I nagle to miasteczko żyje sprawą katechetki, rzekomą sprawą w ogóle katechetki i księdza. Jak się pani czuła w tym środowisku?
Ja potrafiłam zachować wewnętrzną wolność, ale tylko dlatego, że rzeczywiście miałam czyste sumienie. Wiedziałam, że mogę, że nikt mi nic nie zrobi, że nikt mi nie jest w stanie najmniejszej sprawy udowodnić, <laughs> nawet gdyby we wszystkich naszych mieszkaniach były zamontowane kamery i podsłuchy. Ale też wiem z historii, które są w książkach, że w momencie, kiedy rzeczywiście ksiądz czy kobieta wchodzą w jakąś relację, to spotykają się z potwornym ostracyzmem i z takim absolutnym brakiem zrozumienia dla ludzkiej strony tej historii. Spotykają się z dużo poważniejszym osądem niż ludzie wchodzący w romanse, niż ludzie po prostu się zakochujący. Być może dlatego, że rzeczywiście, no jak sobie uświadomimy, że w miasteczku 13-tysięcznym księży jest 4, 5 albo 7, to oni siłą rzeczy będą na świeczniku.
No oczywiście.
Ale wystarczy przejrzeć komentarze w internecie, kiedy jakiś ksiądz czy kleryk mówi, że odchodzi.
Mhm.
Tam będzie mnóstwo gróźb, piekła, nieszczęścia. Nie ma absolutnie tutaj mowy o jakimś miłosierdziu, o zwykłym takim zrozumieniu, że mamy prawo podejmować swoje decyzje.
Pani Moniko, ale pani mówi o czystym sumieniu, ale to by pani miała brudne sumienie, gdyby zakochała się w pani w księdzu, ksiądz zakochał się w pani, mielibyście dziecko, miłość, dom. Pisze tu pani w tej książce o tym, że każdy człowiek, że Bóg księdzu nie wystarcza, że to nie jest miłość, która wypełnia to ziemskie życie, że każdy człowiek potrzebuje drugiego człowieka, potrzebuje miłości do życia. To co z tym sumieniem pani by się działo? Brudne by było?
To wiem z opowieści kobiet, które w takie relacje wchodziły, że to jest coś, co rzeczywiście bardzo mocno psychicznie obciąża do pewnego momentu. Obciąża do momentu, kiedy one żyją w ukryciu. Do momentu, kiedy prowadzą podwójne życie, kiedy nie mogą się przyznać przed światem. W momencie, kiedy ksiądz decyduje się odejść z kapłaństwa, to oni są w stanie to sobie już przed Bogiem poukładać. Trochę tak jakby winą i obciążeniem moralnym, czy obciążeniem dla sumienia nie było samo wejście w relację z księdzem, a konieczność życia w hipokryzji, konieczność życia w udawaniu, w jakimś fałszu. Sytuacje, kiedy ksiądz ma jedno, dwoje dzieci, a wciąż wraca odprawiać mszę świętą. To są takie momenty, które dla człowieka są trudne do zniesienia. To jest chyba najbardziej to brudne sumienie. Te kobiety, one czują ulgę w momencie, kiedy mogą powiedzieć światu. W momencie, kiedy ksiądz rzuca sutannę, to one oddychają nie dlatego, że wreszcie mogą z nim być, ale dlatego, że wreszcie mogą przestać udawać.
Z tym sobie chyba nie radzimy.
O starych księży mogę zapytać?
O starych? Nie.
O starych księży. Pani mówi, starzy księża z reguły są smutni i nieszczęśliwi.
Mhm.
No i patrz dalej, są smutni i nieszczęśliwi, bo właśnie nie mieli tej ziemskiej miłości, albo mieli, ale zrezygnowali z niej na rzecz bycia w kościele, bycia w kapłaństwie, bycia w tym stanie duchownym.
Wszyscy starzy księża, którzy będą to oglądali, na pewno się oburzą i powiedzą, nieprawda, bo jesteśmy szczęśliwi.
Oj tam,
Ale ja się przyzwyczaiłam się do takich oburzeń.
drodzy starzy księża, proszę się nie oburzać.
Sprawdzałam to sobie wśród znajomych, którzy gdzieś się w środowiskach kościelnych obracają i pytałam, czy znasz takiego starego, szczęśliwego księdza, w którym jest spokój i poczucie spełnionego życia. Każdy tak się zastanawiał i był w stanie znaleźć najwyżej jednego. I to mnie zastanowiło, że a reszta to są ludzie smutni, sprawiający wrażenie przegranych, sfrustrowanych, ale to nie jest kwestia chyba tylko tego, że nie byli w relacji z kobietą, bo to byłoby uproszczenie, tylko takiego zasadniczo braku satysfakcji po życiu, że nie mają, nie chcę powiedzieć, że nie są docenieni, tylko wszystko to, co robili, chyba wychodzi na to, że oni sami siebie pytają, czy było warto, czy było warto zapłacić za to, co zrobili, taką wysoką cenę.
A reszcie to frustraci? I myśli pani, że papież Jan Paweł II też był frustratem? Franciszek jest frustratem, 88 lat, całe życie sam. No, miał tam jakieś na początku drogi relacje z kobietami.
Myślę, że nie, z jednego powodu, że w momencie, kiedy człowiek jest naprawdę bardzo aktywny duszpastersko, kiedy mam wokół siebie mnóstwo ludzi, kiedy jest na wysokich stanowiskach, to mu trochę próbuje zastępować, czy on sobie próbuje tym zastępować ten brak relacyjności.
Mhm.
Ja to czasem porównuję do takiego bycia na koloniach albo do wyjazdu w gronie singielek. Jak kobieta jest sama, samotna i siedzi w domu, to ona odczuwa ten brak. Ale jak wyjeżdżamy na babski wyjazd z innymi singielkami, to to nie jest przestrzeń, w której nam brakuje kogoś bliskiego, komu potrzebujemy się wygadać. I myślę, że w kapłaństwie jest tak samo, że jeżeli oni mają wokół siebie tak naprawdę dużo tych wszystkich zaangażowań, mają komu się wygadać, jeżeli są papieżem, otoczeni są dokumentami, akcjami, pielgrzymkami, to trochę nie zostaje fizycznie czasu i przestrzeni na to, żeby się zastanawiać nad tym, czy ja jestem samotny, czy nie jestem samotny. Ja też żyję sama. Więc trochę wiem, jak to działa, że jeżeli się pojawia jakaś taka aktywność, spontaniczność, jeżeli się dużo dzieje wokół, to się nie czuje wtedy tego braku. To nie znaczy, że jego nie ma w człowieku, ale on jest trochę zagłuszony.
Ale w gruncie rzeczy ta książka to jest oskarżenie celibatu.
A czy celibat?
A nie, oskarżenie Kościoła o celibat.
No <laughs> tak, znaczy to miałem na myśli, że jednak narzucanie takiej formy funkcjonowania księżom powoduje u nich olbrzymie konflikty wewnętrzne, że to de facto jest łamanie człowieka od środka. Pani nawet chyba takich określeń używa. I że to, że oni na koniec tego długiego życia często są sfrustrowani, niespełnieni jakoś, mają poczucie jakiejś pustki, no to właśnie w dużej mierze wynika z celibatu. Czy należy znieść celibat?
To jest krytyka obowiązkowego celibatu.
Mhm.
Bo są tacy, którzy w celibacie potrafią i chcą żyć. I ja też znam takich, którzy sobie z tym doskonale radzą. I to jest rzeczywiście coś, co było w kościele od samego jego początku, bo byli mnisi, anachoreci, pustelnicy. Oni żyli sami. Problem, mam wrażenie, polega na tym, że celibat nigdy nie jest, albo rzadko dla księdza jest pierwszym wyborem. Jest konsekwencją wyboru kapłaństwa, jest nieodłączną konsekwencją wyboru kapłaństwa. No i trochę go dostają z dobrodziejstwem inwentarza.
I jeszcze jak na początku się wydaje, że człowiek da radę, to później z każdym rokiem jest trudniej.
Bardzo smutne dla mnie było zwierzenie jednego z byłych księży, który mówi, wiesz, ja po prostu jako nastoletni czy młody chłopak nie wiedziałem, że się nie nadaje do samotnego życia. Bo mając nawet 20 czy 24 lata, kiedy przyjmują święcenia, no wszyscy jesteśmy już starsi, wiemy, że nie wiemy o sobie wszystkiego. I to chyba jest ten problem, nie? Że wybierają ten celibat ludzie bardzo młodzi i nie mogą go nie wybrać, jeżeli chcą być księżmi.
No i słychać takie głosy, pobiegasz, pójdziesz na siłownię, dasz sobie radę ze swoim popędem seksualnym. Bo to pani pisze tu bardzo dużo o emocjach, o potrzebie kogoś bliskiego, o tym podaniu szklanki wody na starość, ale to jest też seks, to jest też ta strefa naszego życia.
Mhm. Mhm.
I dwudziestolatkowie mają z tym po prostu problem. Nie da rady czasem wybiegać czy wysiłować na siłowni tego popędu seksualnego.
Kiedy zaczynałam pisać tę książkę, to wydawało mi się, że o tym będzie więcej.
Mhm.
Że duża część tego, że celibat jest łamany, to będzie właśnie problem seksualności, z którą człowiek sobie nie może poradzić. I byłam zaskoczona, bo okazało się, że wcale nie. Bo okazuje się, że największym problemem nie jest brak realizacji potrzeb seksualnych, tylko pustka emocjonalna. Że największym problemem jest samotność.
Że księża wchodzący w relacje z kobietami szukają przyjaźni, szukają miejsca do wygadania się, szukają kogoś, kto ich wesprze, kto ich posłucha, a nie szukają seksu. Znaczy prawdopodobnie tacy też są, tak? Bo widzimy...
No dzieci się z tego rodzą, z tych relacji, z tych związków, tak.
Tak, dzieci się z tego rodzą i znajdujemy czasem księdza na Tinderze, tak? Tylko to nie były historie, które mnie najbardziej interesowały. Tutaj rzeczywiście była taka potrzeba ogromnej emocjonalnej bliskości i ogromnej potrzeby ludzkiego ciepła, tego, że oni naprawdę są czasami w takiej sytuacji, że po największych akcjach, po spotkaniach z biskupami, po jakichś udanych konferencjach, po wielkich wydarzeniach wracają do pustego domu. Jest takie, i co dalej?
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.